3, 2, 1, start! Cześć! Z tej strony Maciek Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Cię na swoim kanale i zapraszam na drugi tydzień pełnego planu treningowego z wykorzystaniem bieżni elektrycznej. Jeśli przeżyłaś ze mną zeszły tydzień, to bardzo mi miło, znaczy się, że wytrwałaś i jedziemy dalej razem. Tak jak mówiłem, jeśli dopiero teraz włączyłaś się do naszego planu treningowego, rekomenduję przerzucenie się na playliście do treningu numer 1, gdzie wstępem mówię o tym, dlaczego, po co, jak. Jeśli robisz ze mną swój i mój czwarty trening, to właśnie jesteś w pierwszym tygodniu, gdzie możesz doświadczyć progresywnej formy trenowania, a więc zwiększamy prędkość o 0,5 km na godzinę. Mamy nachylenie większe też również o jeden punkt, więc mamy 2 punkty nachylenia, 4 km na godzinę i staramy się i zrobimy drugi tydzień treningów na właśnie takich parametrach bieżni. Co do gimnastyki, którą będziemy robić, tak jak ja o tym mówię w poniedziałek i środę, dodajemy sobie pompki, a więc robimy 10 przysiadów, 10 pompek. Dlatego może jeszcze zaznajomię Cię z tym, jaki dzisiaj jest trening. Oczywiście w opisie filmu każdy trening jest opisany, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Więc mamy dzisiaj 3 minuty bieżni, 10 przysiadów, 10 pompek, 3 minuty bieżni, 10 przysiadów, 10 pompek i cały trening kończą 3 minuty bieżni. Więc plan, zobaczcie, jest taki sam jak w tygodniu numer 1 i to będzie totalnie stała wartość. Co tydzień będziemy zwiększać parametry nachylenia, co tydzień będziemy zwiększać parametry prędkości. Mamy tydzień numer 2, tempo to 15 minut na kilometr. Więc tutaj, jeśli zapisaliście sobie, do czego Was zachęcam, jakie dystanse pokonywaliście nie poprzez, tylko w pierwszym tygodniu, to one teraz będą wzrastać, tak? Ponieważ idziemy z większą prędkością. Nachylenie też jest większe, więc tutaj wszystko nam gra. Dodajemy sobie pompki. Zaczniemy od pompek damskich. Tak jak mówiłem wcześniej, To jest mój drugi pełny projekt. Pierwszy projekt to 12 treningów z wykorzystaniem orbitreczka, tak aby każdy mógł zrobić swój trening, żeby nie musiał kombinować, więc taki plan, który jest do tej pory moim największym YouTube'owym przedsięwzięciem. Dobra. Przysiady. Raz. Dwa. Całe stopy na ziemi. Czwórka. Piątka. 6. 7. 8. 9. Dycha. I pompeczki. Hop. Raz. Dwa. 4. 5. 7. 8. 9. I dycha. Mamy. Teraz podczas marszu troszeczkę o pompkach. Pach. Na pewno zawsze powinno być tak, że bieżnia moja, akurat to zapamiętuję, myślę, że to jest standard, że ćwiczenia nie będą trwały dłużej niż ta pauza, więc parametry będą wbite w komputer. Co do pompek. Jeśli nie robisz w ogóle pompek, to rekomenduję zaczęcie ugięć ramion o czy framugę, czy parapet. Parapet. Czy tutaj nawet zrobię drugą serię. Teraz mnie tak natknęło. Z wykorzystaniem naszej bieżni i tutaj rączek, które mamy. Przysiady. Jeśli nie wiesz, jak wykonywać dane ćwiczenia, czy robisz je dobrze, rekomenduję nagranie się, wrzucenie tego gdzieś w social media i podklejenie w komentarzu linku. Ja zobaczę i szybciutko skrobnę, czy dobrze, czy źle, czy straszna bieda. Natomiast no, gimnastyka jest bardzo prosta, ilość powtórzeń bardzo mała, więc też ta jakość samej gimnastyki powinna być na dobrym poziomie, tak? No, więc tutaj też nie lękajcie się i niech was to nie przeraża. Wpisać w internet przysiad pompka. Jest wiele fajnych tutoriali, jak to robić, jak skalować. Może ja też nagram właśnie taką mini encyklopedię. To jest ciekawa rzecz. Więc jedziemy.
Zmieniamy nawyki żywieniowe, trenujemy, skreślamy dni treningowe. Dzisiaj towarzyszy mi w wideo moja czapeczka Forresta Gumpa, która na mój duży łeb jest troszeczkę za mała, ale bardzo ją lubię. W ogóle ten film jest dla mnie wyśmienity, jest jednym z najlepszych filmów, jakie w życiu widziałem. I od tej pory jak szedł, to biegł, tak? I my zaczniemy sobie właśnie tą drogę troszeczkę wolniej, nie jak Forrest Gump, ale zaczniemy ją od spaceru, zaczniemy od wypracowania nawyku, od nieprzeładowanego planu, od prostego planu. Żaden challenge w stylu 500 pompek w 30 dni. Dla mnie to bzdura. Ja mogę wziąć udział w takim challenge'u, ale jakbym zaczynał, bo byłem zagrzebany w liściach 40 lat, to raczej nie jest to dobry pomysł. A nawet nie raczej, tylko na pewno. Pomalutku, małe kroki, wielkie rezultaty. Dlatego nie biegnę, a zaproponowałem wam marsz. To nie obciąża tak stawów, nie łupie, bardziej możemy o siebie zadbać, szczególnie jeśli jest tam jakaś troszeczkę czy nadwaga, to wtedy ten marsz jest super służy, dlatego też dajemy sobie marsz pod górę. Hop. Czyli przysiadziki sobie zrobię tutaj normalnie, trochę pod skosem może teraz. Hop. 8, 9, 10. I teraz co do pompeczki, postaw nogi z boku bieżni i tutaj hop, hop. Wykorzystaj sprzęt, który mamy, który masz. Jest to bardzo dobra droga. Nie stawiaj stóp na pasie, żeby ci nie uciekł. Chyba 7, 8. Przy okazji zmierzę sobie tętno. 9. I dycha. I start. Może to trochę śmieszne z boku wygląda, ale w moim odczuciu tak powinno się zaczynać. Pomalutku, z wytrwałością i z budowaniem tych mega fundamentów. A je trzeba zrobić pomalutku. Nie da się tego przyspieszyć, nie da się tego zrobić szybko. Więc robimy swoje, robimy pomalutku. Ja was trzymam za rękę jak swojego synka, gdy przechodzę z nim przez ulicę, a wy idziecie grzeczniutko za mną. I gwarantuję wam, że jeśli przejdziecie przez te 4 tygodnie, poczujecie się lepiej. Zobaczycie na kwotach, cyfrach, gdzie zaczynaliście, a gdzie jesteście.
Więc nie spinamy się, odhaczamy 3 treningi w tygodniu. Poniedziałek, środa, piątek, ja tym się posługuję. Tak, trening środowy to jest nasz 10-minutowy marsz. Poniedziałek, piątek powtarzamy to samo, ale ja nie wklejam drugi raz tego samego filmu. Przez wszystkie filmy przechodzę razem z wami. Chcę z wami zrobić, chcę wam pokazać tą drogę. I nie patrzcie na to, że ktoś jest w lepszej formie. Zajmijcie się sobą i swoimi celami osobistymi. Luzik, spokój, kroczek po kroczku. Idę. Nabijam kilometry, nabijam metry i finalnie razem to da bardzo fajny wynik. W trzecim treningu pokazałem, jak rozciągać mięśnie dwugłowe. Bardzo prostym ćwiczeniem. Tak, stawiam nogę czy na podwyższeniu, czy na ziemi. Zróbcie je. A w tym tygodniu pokażę Wam również ćwiczenie na rozciąganie czwóreczek, ale spokojnie, nie wszystko naraz. Mam nadzieję, że wprowadziliście już w swoje życie jakieś nawyki żywieniowe, a w zasadzie ich poprawę, czyli być może zrezygnowaliście ze słodzonych napojów albo ograniczyliście słodkie rzeczy do 2 dni w tygodniu. Ja osobiście jem słodycze bardzo, bardzo często przez wiele tygodni w ciągu roku, tylko w jeden dzień w roku. Ja też jestem człowiekiem, błądzę, słuchajcie, natomiast to jest domena ludzi, którzy chcą osiągnąć sukces, którzy jakaś jedna z opcji talentu. Nie udaje ci się, wstajesz i robisz to od nowa. A nie, że się poddajesz, bo tam jeden dzień zjadłaś czekoladę. Trudno. Zjadłaś, zaczynamy od jutra, nie od poniedziałku. To tyle. Ciąg dalszy wywodów, opowiastek w treningu numer 5. To będzie trening środowy, drugi tydzień. Mam nadzieję, że jesteś ze mną.